MGN najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Hubert Mściwujewski, Hubert Lotta, piękne imię, siemano.
Siemanko.
Trener Jaxa, zaczniemy od tego. Słuchaj, ciężki pojedynek na pewno, pierwszy taki pojedynek w historii. Jak w ogóle przygotowywałeś swojego zawodnika do tak nietypowej formuły?
Słuchaj, w ogóle tutaj był ciężki temat, bo Jax miał początkowo walczyć z kimś innym i w sumie na 3 tygodnie przed dowiedzieliśmy się, że będzie walczył z dobrym parterowcem, bo nie ma co ukrywać, że Meduza robił robotę we frikach, a nasz zawodnik dopiero zaczyna, także takie były, walka mogła się nie podobać, bo zasady były dziwne, ale mieliśmy plan nie wpadać ciosami. Mimo że Meduza był zmęczony, nie chciałem go podpalać, żeby wpadał mocnymi akcjami, bo wtedy byłaby okazja do klinczu, sklejenia, obalenia, a wiadomo, że Meduza miałby tam przewagę mimo braku ciosów. I też dzięki temu też wygraliśmy, że nawet jak byliśmy z dołu, biliśmy, sędziowie mieli punktować jak w MMA, więc to zaważyło, ale ciężkie przygotowania, bo no nie zdarza się coś takiego na co dzień.
No tak.
Trzeba było tutaj naprawdę trochę uruchomić głowę i wymyślić fajny game plan. Meduza się zmęczył, wypompował w pierwszej rundzie i później już było trochę lepiej. No naprawdę mieliśmy bardzo mało czasu, byliśmy wielkimi underdogami.
O, strasznie.
I tu była też walka gdzieś tam w głowie się toczyła, nie? Bo to jednak ciężko było wyjść do takiej walki, ale fajnie, że się udało, szacunek też dla Meduzy. No Meduza sobie narzucił bardzo dużą presję na głowę, nie? Powiedział, że będzie łamał kości, nogi, ręce, barki, że będzie leczył tamte kontuzje. Narzucił sobie presję, no po pierwsze nie udało mu się poddać, nawet jakby przegrał na punkty, to już by był w jakimś stopniu wygrany. No udało się na punkty wygrać. Takie zasady były, walka się mogła nie podobać, no ale wygrał.
Markował często Jax ten podbródek i kolano. Też chyba był taki plan, że jak on będzie chciał obalić Meduska, no to by będzie tym kontrować.
Tak, miało go to zastopować.
Tak.
Chociażby w głowie, zobaczysz podbródek, zobaczysz cios, wiesz, że ty nie możesz zadać, to jak tu zejść do tych nóg, nie? Obalić. No, dokładnie.
No. Ale trzeba też przyznać, że Meduza miał mega niewdzięczną rolę, no bo pomyśl, nie możesz kopać, nie możesz uderzać, ciężko.
Tak, ale sam sobie tą wykrzyczał i zrobił sobie właśnie to, co mówiłem, bardzo dużą presję i to go mogło w tej walce też zgubić.
Sam tego chciał.
O Jaxie nie wiedział nic.
O Jaxie nie wiedział nic i Jax, ja też myślałem, że pokaże mniej. On jednak zaprezentował się dobrze w tym pojedynku.
Tak, pojechał ze mną też na obóz przygotowawczy do Kołobrzegu z moimi zawodnikami. Też ciężko trenował, podobała mi się jego ambicja na treningach. Ciężko ma sytuację, bo ludzie go trochę hejtują, tak dalej, ale mimo tego wyszedł do walki, także jestem bardzo z niego zadowolony, naprawdę.
No bardzo. Słuchaj, dobra, o nich porozmawialiśmy. Porozmawiamy o tobie. Ostatnio twoja wygrana na Babilonie w pierwszej rundzie.
Z Rafałem Marczukiem, no.
Knockout, tak, Rafał Marczuk. Fajnie, fajne zwycięstwo. Jak ocenisz ten pojedynek?
Generalnie wyszedłem do tej walki Bez kontuzji, ale wcześniej miałem złamaną rękę. Teraz właśnie jestem w końcówce leczenia i odnowiło mi się złamanie. Po jednym z pierwszych mocnych ciosów złamałem rękę. Poczułem w rękawicy już, że puchnie. Gdyby była druga runda, mogłoby być różnie. Może już bym nie mógł bić jedną ręką. I dlatego wiedziałem, że muszę odpalić, dlatego wszedłem bardzo agresywnie, mimo ryzyka zmęczenia i tak dalej, wypompowania się. Musiałem postawić na jedną kartę, no i udało go się efektownie znokautować. Byłem w mega formie, jedynie bałem się o tą rękę, pękła znowu. Teraz już będzie na pewno solidniejsza, jest już wszystko zoperowane tak, jak powinno być, więc myślę, że na koniec roku może uda się zawalczyć i bardzo bym chciał sportowych wyzwań. I no cały czas, mimo tego, że nie mogę teraz uderzać na treningu, trenuję zapasy, parter, boksuję lewą, kopię, także robota jest robiona cały czas, motoryka i tak dalej. No muszę wyleczyć tą rękę do końca i myślę, że będzie super i będę gotowy na pewno na kolejne mocne pojedynki.
Jak wygląda twoja sytuacja kontraktowa? Jesteś dalej w Babilonie, czy jak to wygląda?
No właśnie bardzo się cieszę, że ostatnią walkę z kontraktu, jestem teraz wolnym zawodnikiem. Ostatnią walkę udało mi się skończyć bardzo efektownie przez nokaut z gościem, który był niepokonany, miał co prawda dopiero dwie walki, ale nokautował innych przeciwników, walczył gdzieś tam w Muay Thai, w stójce i tak dalej. A udało mi się go tam w jego płaszczyźnie skończyć. Także no teraz czekam na oferty, będę tutaj rozmawiał z różnymi menadżerami i tak dalej. Nie mam ani teraz menadżera, ani organizacji, także no muszę wymyślić coś fajnego, żeby zrobić robotę, nie?
Czyli sam jesteś swoim menadżerem aktualnie.
Aktualnie nie mam żadnego, toczą się rozmowy tam między innymi tam z Arturem Gwoździem i tak dalej. I no usiądę niedługo do rozmów, bo ręka już jest na końcówce leczenia i będę szukał jakiejś fajnej oferty, żeby się zaprezentować publice z jak najlepszej strony.
Czyli co, też fajna wiadomość do innych organizacji, że Hubert Lotta jest, powiem tak brzydko, do wzięcia.
Można tak powiedzieć dokładnie, chociaż wiemy, kto jest mistrzem w organizacji Babilon, Piotr Kasprzak, dwa razy z nim walczyłem.
Tak.
I poszedł bardzo wysoko ten chłopak, bardzo go szanuję, no ma świetne umiejętności.
No parter niesamowity ma, nie?
Tak, dałem z nim dwie walki w pełnym dystansie, mimo że w drugiej przegrałem w rewanżu, ale no, fajnie było gdzieś tam może ten pas też w tej organizacji zdobyć, bo jednak powalczyłem tam trochę dla Babilonu, zrobiłem tam 5 walk, szóstą semi-pro, na początku też była na Babilonie, także no zobaczymy, jak właśnie będą wyglądały dalsze rozmowy i oferty, nie? Rozważę sobie najrozsądniejszą dla mnie.
Tak na koniec już. Trzeba też oddać, ja zawsze to powtarzam, że wasz team Ankos, no kurde, wspaniały klub, no nie? Tylu zawodników, tak wspaniały trener, ja zawsze podkreślam, że trener Andrzej Kościelski to jest jeden z moich ulubionych trenerów w Polsce i naprawdę fajnie, co się trenuje w takim klubie, gdzie jest fajna atmosfera i jest tak dużo wartościowych zawodników.
Dokładnie. Trener Andrzej jest bardzo charyzmatycznym trenerem.
Oj tak.
Można go kochać albo nienawidzić, wiadomo.
Lepiej kochać, słuchajcie. <laughs>
Dokładnie, lepiej nie zadzierać. Ja akurat z trenerem Andrzejem mam świetne relacje w klubie.
I wszystko mi tam odpowiada, że tak powiem, także mamy świetnych sparring partnerów, przyjeżdżają do nas z zagranicy, wielu Czechów, Słowaków i tak dalej.
Dokładnie.
Jest z kim trenować, także no czego chcieć więcej, także tylko się przygotować do kolejnej walki i wyjść i zrobić robotę.
I tego ci życzę i jak najlepszego kontraktu, no z Babilonem.
Tak, no zobaczymy, jak dalej się tam te wszystkie rozmowy potoczą i no czekamy na kolejną waleczkę. Pozdrawiam kibiców, sponsorów wszystkich. Także dzisiaj świętujemy zwycięstwo mojego zawodnika i super, pozdrawiam.
Trzymaj się. Delikatnie, bo łapa złamana.
Już jest okej, będą szczęki pękać znowu.
Już jest okej. <laughs> Chuda ręka, szczęka pęka, pamiętajcie.